Proceed to bomb's location and defuse it.
Dzień dobry, szanowni państwo. Witam w kolejnym materiale. Po raz kolejny próbujemy swoich sił w solo queue. I teraz, szanowni państwo, zobaczą, co zrobię taczance. Taczanka umiera za 3 sekundy. No nie umarła. Niestety. Witam, witam i o zdrowie pytam. Gdzie oni mają? Mają górę z tego, co widzę. Szybko sobie tu wejdziemy. No to chyba można bez problemu sobie wbiec. Tak. Tu można bez problemu. Zatem wejdźmy tu. O mój Boże. Co ta taczanka tam robiła? Nienormalna.
The defuser is no longer in your possession.
Co ona, chora?
The defuser has been recovered.
No i co? No ja se tu poczekam chyba, nie?
Op 4 last operator standing.
Dobra, przypilnujemy. Where's the bomb, guys? Can we plant? Good job.
Op 4 eliminated.
Także, moi drodzy, jak widać, forma poświąteczna wprost, szampańska, mimo że jestem grubą bambaryłą, to ciągnę swój zespół do zwycięstwa. Łapka w górę, dziękuję.
Make your way to its location and defuse it.
Dobra, tutaj już nie chcą do nas wyjść teraz. Misiaczki, mordziaczki. Nawet rozwalili kamerkę, nie ma tragedy. No dobra, no to co, no robimy tutaj standardem sobie zagramy. Raczej. Chyba że szybki plant może zrobić. Znowu jest zrobiona rotacja. Tu jest Jäger. On ping there was Jäger.
One behind the white van. It's Ela. I will spot Ela.
Can I plant behind white truck?
Yes. Another one, another one. There's a rook, another one.
Nice, go plant now, go plant.
Planting white truck.
You have located the bomb.
One kitchen.
Defuser is active, protected at all costs.
One kitchen, one rotation, yellow stairs. Cover from above.
Ah, shit. Kitchen. Mogłem to przykutasić trochę bardziej. Nie wyszło. W tamtej poprzedniej rundzie, moi drodzy, troszkę żeśmy zwalili, bo powinienem zaplantować tą pakę nie z boku traka, tylko przed dziurą. Ale gdybym to zrobił przed dziurą, to bym nie ściągnął ze schodów lesion.
10 seconds.
Spróbuj.
Tutaj nic się nie skraca, tutaj gości nie ma, okej. No to robimy tak. Dronik. Szybki dron. Nikogo tu nie widzę.
Setting up recon drone. I'm detecting.
Jolo.
You located a bomb.
Trzeba poczekać.
It's time for Big Brother.
Trzeba poczekać, po czym zaczynam biec. Wow! Shit! Ela Kitchen. No, jej się tu nie spodziewałem ewidentnie. Powiem szczerze, że chyba muszę zacząć grać spokojniej. Bo Teamek za bardzo nie pomaga niestety. No, dropnął. No ładnie, ładnie.
One Op 4 remaining.
Aj, nice try.
Op 4 eliminated all friendly.
Nice try. Jeden był z tych drugich schodów.
We have a shield.
Where?
We have a shield.
Where?
O! Sorry, sorry, mate.
I have the defuser.
Op 4, last operator standing.
Nice.
Aj, zwaliłem to.
Thank you.
Nice.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
No ładnie, ładnie. Goście tam ugrali. Nikt. Nikt? Lul? No one. I'm quite shocked. To be honest.
Par stairs, par. Below spars. Dead.
Tam gdzieś jest.
Block the.
Kuźwa.
Doc. Doc me, doc.
Radzą sobie. Sami praktycznie. No ja, trzeba zrobić coś ciekawego.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. You have been spotted.
Dobra.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Wejszło w końcu. Lol.
10 seconds to insertion.
Wątpię, że się nabiorą. No ale zobaczymy. Spot Sierry.
5 seconds to insertion.
Spot Sierry.
Bomb located by Op 4.
Skąd? Sledge tu gdzieś jest. Kuźwa. Z której strony?
Enemy drone is coming in for
Cover me, reloading.
one friendly remaining.
Go, go. There's a hole in the roof.
Enemy is about to scan the area. Defuser located.
Kuźwa!
Check the bombs and disable the defuser.
Ach!
All friendlies were eliminated.
Z nimi tu trzeba grać, kuźwa. Wiecie, pewnie. Tylko jest taki problem, że jak ja chcę grać pewnie, <laughs> to się wypieprzam. A jak się wypieprzam, to nie mam co nagrać.
Down to 10 seconds.
I się koło zamyka.
5 seconds and counting.
Jeszcze raz. Spot sierrowy.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Aj! <laughs> Dobra, 1 za 1. Przyjmijmy to.
5 seconds remaining. Time limit reached.
No i jest, no i łatwo. Po prostu to, co ja zrobię w tej rundzie, to wy sobie nie wyobrażacie, co ja zrobię.
5 seconds.
Patrzcie na to.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Patrzcie na to. No dobra. Może nie było wejścia roku, ale spokojnie teraz
Must recover the defuser.
przedronujemy.
Last operator standing. Is active. Protected at all costs.
No to jest do wygrania teraz. You're doing it, mate. You're doing it. There's a guy, white van. Right side, white van.
Defuse, defuse.
Defusing.
O mój Boże.
The defuser has been disabled. Mission is a failure.
Good job, mate. Nice try, nice try. Zdarza się. Ja wszedłem w kapkana. Okej. Wywalone jajca. No dobra, no zagramy sobie. O. <laughs> LOL. Kurwa, się zesrałem prawie.
Inside, inside, Amaru. Kitchen. Jäger, she's inside.
Kurde! Mm! Kali w dupę.
One in admin.
One window admin. Black on pink. Yellow stairs.
No, don't see four, don't see four.
Ugra to, może jeszcze ugrać.
Go, go. He's in the hallway.
Left, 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 left.
Left side, left side.
Mission critical. Bomb defuser activated.
Nice, nice, nice.
Op 4, last stop standing.
C4, he's at the door.
Kuźwa. Ugra to. Kuźwa, no.
Low HP, low HP.
Just do it, mate. Just run and shoot him. Good job, good job, mate!
Nice. Oh, be careful, Claymore. No, behind the desk, maybe.
Ah, nice try.
B, A, go A. Nice try.
Ah, yeah.
Located the defuser. Destroy it. Op 4 has successfully defused a bomb.
My bad, I literally
Ah, nice try, nice try.
Good job, good job.